Jeśli macie specyficzne potrzeby, czyli załóżmy działacie z jakąś określoną grupą pojazdów, konkretną marką, albo na przykład konkretnymi sterownikami w quadach, w motocyklach, czy też w pojazdach ciężkich, to istnieje możliwość zakupu naprawdę taniego oprogramowania, oryginalnego i bardzo stabilnego z wsparciem technicznym, które będzie działało bez opłat jakichkolwiek za aktualizację. Są to programy oparte o kluczach dostępowych. Będzie to m.in. Bitbox, PCM Flash, MMC Flasher, MD Flasher oraz oprogramowania, które mamy też w swojej ofercie do obróbki plików wykorzystujące też podobne klucze dostępowe typu EcuLight, SVEdit czy BitEdit. Każdy z nich działa na tej samej zasadzie. Kupujecie klucz za pierwszym razem z minimum jedną aktywacją, na przykład w PCM Flashu moduł 71 do odczytu sterowników w benchu Boscha wszystkie MEDY 17 i EDC 17, nieważne jaka to jest grupa pojazdów. I późniejsze aktywacje możecie dokupować sobie w dowolnym momencie zdalnie. Wykupujecie je w naszym sklepie, w zależności od producenta i obłożenia aktywacja trwa 1,5, 2, 3 godziny, więc jest to fajne rozwiązanie, gdzie możecie sobie sukcesywnie rozbudowywać Wasz zestaw w momencie, kiedy zajdzie taka potrzeba. I tak jak wcześniej Wam wspomniałem, jeśli macie klucz z wykupionym modułem, to ten moduł jest Waszą własnością dożywotnio. Nie płacicie za to żadnych licencji, dodatkowych opłat.